Hej no, hej no, witam wszystkich powrotem na moim kanale. A jeśli jesteście tu pierwszy raz, to radzę się bać, bo jestem pojebany, popierdolony, profesjonalny alkoholik, debil z Australii, ale z polskimi korzeniami, czyli niebezpieczne połączenie. <laughs> Dobra. Widać, będziemy grali Mortal Kombat dwójkę. I tak już się zastanawiacie. Leonardo, ale jak to? Przecież zagrałeś wszystkimi ninjasami Shang Tsungiem. Kim teraz możesz grać? Aj, dowiecie się w następnej części. Do zobaczenia, nara, nara. <laughs> Nie no, żartuję, ja, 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 ja. Grał Johnny Cage, man! Ten gościu jest bogaty, rucha dziwki, wącha, bawi się nosem, kurwa. Cześć, o co chodzi, dużo pije. <laughs> Ja też piję, już nalałem sobie Mickiewicza za osiemdziesiąt tysięcy złotych. Już mój drugi drink, więc wiecie. Ja. Ale spokojnie, jeszcze nie jestem pijany, ale niedługo będę. Ty, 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 wow, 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 tu coś jest jakieś opóźnienie, jakieś dziwne. Dobra, już działa. Bo nie wiedziałem, o co chodzi, kurwa!
Round two, fight.
Come on, bitch, let's go! Gangsta shit! Co jest, kurwa? pięćdziesiąt procent energii odebrałem ci jednym kombosem. Uwielbiam ten krzyk. No homo.
Fatality.
Dobra. No i taka mała ciekawostka. Nad puncha to jak on <laughs> wali jaja, jak to dziwnie brzmi. Robi uderzenie w jaja. O, może tak, nie? Nie działa tutaj na laski, kurwa. Kitana, Melina są bezpieczne. Kurwa! Ale nie. Z mojego uppercutu. Właśnie, on ma taki dziwny uppercut. Oh my god, what the fuck? Kabel mi się odłączył przez chwilę. Halo, halo, halo. Dobra, działa wszystko. Razie. <laughs> A co to kurwa jest? A ja byłem pewien, co nie, zanim zacząłem nim ćwiczyć, że pewnie można tym połączyć w jakiś juggle czy coś. To gówno. Gówno powiedziałem! Ten krzyk też uwielbiam. <laughs> No ten frajer.
Ha! Motherfucker! Widzieliście to, jak zrobiłem skok do przodu, jak on był w powietrzu i jump kicka i potem shadow kicka? Zawsze trafisz, taki mały tip, shadow kickiem potem po tej kombinacji. To, co ja zrobiłem, w taki sposób. Jest jakiś błąd gry, że oni automatycznie wstają i dostają w pizdę, co nie?
Well done.
A, no i... O, zabrałeś mi fucking victory! You fucking bitch! Fuck you! Cunt!
Cage wins. Fatality.
Co pizda jebana! <laughs> Dobra, już.
One fight.
Come on, Jax! Come on, Jax! Let's go! Oh, shit. <laughs> Oh, what the fuck is this bullshit? Oh! Poważnie.
Jax wins.
Okej! Błąd gry! W moją korzyść! Co to?
Johnny Cage wins.
Johnny fucking Cage, man! O, wcisnąłem, wcisnąłem kopniak! Przysięgam.
Superb.
Oh my god! Nawet nie wiecie, jak mi ulżyło. Dobra, <laughs> ale spauzowałem tylko z jednego powodu, jak to było. A, dobra. A, fuck! Zjebałem to!
Wins.
Jest druga wersja, gdzie trzy razy tak robi, nie? <laughs> Dobra, whatever, nieważne.
Round one, fight.
Ej! O, wow. Ewidentnie nie zawsze działa ten błąd, o którym mówiłem, albo za, za wolno zrobiłem, nie?
Cage wins.
<coughs> Przepraszam.
Round two, fight.
<laughs> Bolało? Motherfucker. O, what the... Nie, kurwa! E, jak to było?
Yes! Udało się!
Johnny Cage wins. Fatality.
Aha! Nut Punch, nie wiem, czy mówiłem wcześniej. Nie działa na laski. Chyba mówiłem wcześniej, co nie? You fucking bitch! Fuck you! Uh, whatever.
Kitana wins.
Come on, come on, bitch.
Round two, fight.
Eee, właśnie, jak down wygląda. Eee, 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 Cage. Come on, bitch! Fuck you! Wystarczy uwierzyć w siebie, o czym ja pierdolę teraz. Co, co ludzie, co tak gadają? Uwierz w siebie! <laughs> No skacz, dziwko! Ej! Oh my god, what the f... Coś ostatnio... Muszę chyba nowy kabel kupić. Jest jakiś kurwa... Nie!
Finisher.
<laughs> Nie, no muszę coś...
Johnny Cage wins.
Nowy kabel kupić, kurwa, bo coś yy, parę razy miałem, że...
Friendship.
Podczas tej rozgrywki, że kurwa... Nie odpowiadało.
Round one, fight.
Ha ha!
Wins. Round two, fight.
Ha!
Finish him.
To jest chyba mój ulubiony stage Fatality, co nie?
Wins. Fatality.
Już wszystkich częściach, że kolce, kręcące się kolce i takie tam, a tu gościu po prostu spada z dużej wysokości. Moje imię jak? Aaaa! <laughs> Czekajcie, muszę sobie nalać, yo.
Mickiewicza? Goddammit, kocham Mickiewicza, co nie? W ogóle wcześniej sobie nalewałem właśnie tę jurajską, co nie? I kurwa, tak trzymałem właśnie wysoko i butelka była wtedy jeszcze pełna, co nie? I po prostu mi się tak wygięła, tak dziwnie, co nie? Ledwo sobie nalałem. A, historia. A, pierdol się, Leonardo. Ha! Oh my god! Nie wypuszczaj tej kuli! Oh my god. O! Bolało! Czekaj. Dobra, przerzuć mnie, kurwa.
Johnny Cage wins. Round two, fight.
Oh my god, dwa razy pod rząd! Jeśli ktoś nie wie po prostu, jaką wypuszcza tą kulę i yy, ten z przodu skaczesz, to nic nie możesz zrobić.
Finish him.
Zrobisz kopniaka, dostajesz, yy, nic nie robisz, też dostajesz.
Johnny Cage wins. Fatality. Round one, fight.
Ha!
Johnny Cage wins.
Too easy, man.
Round two, fight.
O, okay. Dobra. Ej!
Finish him. Johnny Cage wins. Fatality.
Styl pijanego mistrza!
Round one, fight. Johnny Cage wins. Round two, fight.
Finish him. Johnny Cage wins. Fatality.
Taka mała ciekawostka. Wiecie, jak on czasami robi teleportację na samym początku? Rundę? Nie wiem. Ja tak raz miałem, że kurwa... Raz, dwa razy, nie? Miałem tak, że okej, to robisz ee, dół i uppercuta, co nie?
Johnny Cage.
Ja robię uppercuta i w niego nie trafiłem. Like, what the f... Kurwo.
Finish him.
Ah! You fucking bitch! Wcisnąłem kombinację! Zasrani chuje, kurwa! Szoty jebane! Co kurwa? A! Ty mnie pokonasz! Kurduplu! Gangster shit! O, co jest? Wykorzystuję wszystko! Błędy gry przeciwko tobie! Dobra. Spokojnie się! Let's go! Nie, oczywiście, że nie przyjdzie ci, kiedy zrobimy nut puncha. Jo, to nie jest śmieszne! Wcisnąłem wtedy... Oh my god. Nie, mogłem zrobić wtedy nut puncha. Jeszcze raz spróbujemy. Dobra. <laughs> Nie trzeba już.
Finish him.
Fuck that. <laughs>
Johnny Cage wins. Fatality.
Yeah! Dobra. Z tego co mi wiadomo, nut puncha nie można zrobić na Kintaro i na Shao Kahna. To w ogóle nie działa. Co, nie mają jaj?
Nie, nie, nie czaję tego, co nie? Przecież kurwa zrobi to w filmie przeciwko Goro, co nie? Zrobi, no, no nie robi tego, no kurwa! Widzieliście, po prostu się schylił, co nie? I chuj. Tak samo robi właśnie z laskami. Ale yo, tak szczerze, gdyby ktoś tak podszedł do jakiejś laski i tak i przypierdolił w, w pizdę, no wydaje mi się, że chyba by jej zabolało, co nie?
Johnny Cage wins. Fight.
Tak logicznie myśląc, co nie?
Kintaro wins. Round three, fight.
Jest podobno jakiś myk, że jak on dochodzi tam do końca do tej ściany, że możesz, nie wiem, punche robić czy coś i niby się daje, ale nie wiem, jak to się robi. Wiem, że jeden gościu to próbował robić, jak go oglądałem i po prostu za każdym razem dostawał w pizdę, co nie?
Flawless.
Dobra!
The power of I rule.
Of Shao Kahn! Oh shit, ale to, to, to zjebałem. Widzicie jaki refleks? Ha!
Feel the power of Shao Kahn.
O, o, hey, now!
I rule this world.
Gosh.
You are nothing. Feel the wrath of Shao Kahn.
O, spadłem gry, tak czekam, co jest.
No, no.
<laughs> Nie wiem, co ja robię, dobra. Szaleję, kurwa! Wiecie, jak za każdym razem, jak kończę grę Mortal Kombat dwa, tak mówię, o! Zakończenie Sub-Zero, poszedł, wyruchał laski i takie tam podobne. Ale tutaj naprawdę tak jest. To jest jego oficjalne zakończenie Johnny Cage'a. Jest aktorem filmowym, mega popularny. Wyjebał wszystkich w turnieju, co nie? Yo! Teraz idę ruchać laski, co nie? Bawił się nosem, kurwa. Wyruchał laski i wrzucał kasą wszędzie. Gdzie się, kurwa, daj, robił co chciał. I to szanuję, co nie?
Mówię wam szczerze, kurwa, gdybym był bogaty, tak szczerze, nie miałbym nigdy żony. W ogóle nie interesuje mnie w ogóle żona. W ogóle teraz. Ale ogólnie nawet jako bogaty gościu to już tym bardziej. Po prostu ruchał laski non kurwa stop. Przeróżne, co nie? I te szczupłe, i te grubsze, i te niższe, i te wyższe. Za kasę. Wszystko zrobią, nie? I mówię, że wszystkie laski. Tylko mówię, no dobra, czajcie, o co mi chodzi, nie? Ale nieważne, yo! Mam nadzieję, że wam się podobało, co nie? Moje zagrajmy jako Leonardo tym razem, moje alter ego, który jest niby porządniejsze, ale czasami głupszy i gorsze, co nie? Więc e, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze raz e, do zobaczenia do następnej części. Kiedyś będzie jakaś część Mortal Kombat dwa, ale nie wiem kiedy. Następny film raczej będzie z Mortal Kombat jeden i jako Smoke, co nie? Więc siema nara! <laughs> Pamiętajcie, jak zapukam do waszych drzwi. Otwierajcie! Nie pytajcie, kto tam jest, tylko otwierajcie! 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 <laughs> Dobra, siema nara, je, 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 je!